Siema ludzie, witajcie w kolejnym odcinku z Papers, Please. Zaczynamy dzień 12. Wiem, że znowu dawno nie było, ale znowu nie miałem warunków. Teraz jestem chory, ale mam czas, więc nagram. 4 grudnia, 82 rok. O, komisarz. Gadać nic ciekawego. No właśnie mi zdrowie nie dopisuje. Śledczy nadzwyczajny. On mówi o języku. No właśnie, czy widzieliśmy ten symbol? No. Wcale nie widziałem. No, w ogóle. Jeżeli bym mu to teraz dał, to by było jedno z zakończeń. Właśnie teraz by się gra skończyła, a nas by aresztowali. No dobra, pierwszy petent. Któregoś nie przepuściłem, to pamiętam. Tylko nie pamiętam którego. Trzeba będzie uważać. Miałem współpracować z Etykiem. Co trzeba mieć? Zezwolenie to ci, co chcą pracę, zgoda na wjazd. Okej. Już widzę, że się nazwisko nie zgadza. Zobaczymy po odciskach palców. Znaczy, tu jest takie... No kurde, naprawdę. Ale to przy okazji porównam od razu. Ech. I trzeba go sprawdzać. Zdjęcie się zgadza. Tranzyt 2 dni. Data się zgadza. Tu też. Zachodnie Grestin, mężczyzna. No to się zgadza. A pieczątka, pieczątka poprawna. Dobra, to wchodzisz. Następny. Cześć. Odwiedziny, dobrze. 2 miesiące do 60 dni, dobrze. Data się zgadza, się data zgadza. Numer zgadza się. Nazwisko też. Pieczątka jest poprawna. Tylko czy jest Korista City? Dobrze. No to wchodzisz. Ciekawe, ile bilecików dostanę, jak tak rzadko gram. Pewnie dużo, chociaż jeszcze nie dostałem. O, tego gościa pamiętam akurat. I on jest związany z następnym tokenem.
90 kilo, 185 cm wzrostu. Data tu się zgadza, tu się zgadza. Nazwisko się zgadza. Wchodzisz. I on da nam, z tego co pamiętam, wizytówki. No właśnie. Trzeba te wizytówki dać inżynierom. Jak ktoś przyjdzie o pracę, to musi mieć branżę inżyniera. Czy nazwisko ci się zgadza? Zgadza się. Czy numer ci się zgadza? Zgadza się. Przejazd, tranzyt. <clears throat> Kilka tygodni. No dwa to już można powiedzieć, że to jest kilka. Data się zgadza, czy się data zgadza. O, Zjednoczona Federacja Shingleton. No dobrze. Mężczyzna. Zdjęcie się zgadza. Pieczątka. Zgadza na wjazd. Zgadza się. To wchodzisz. Cześć. Wizyta. No, 30 dni miesiąc, dobrze. Nie interesuj się. Jaki peszt. Boże. Tak bardzo pocisnąć. No skoro nas pocisnęła, to pewnie będzie nie będzie mogła wejść. Gloria, no właśnie. Może wejść. I ta gra prowokuje nas, żebyśmy przybili czerwoną pieczątkę za to, że nas krytykuje. No ale ja jestem sprawiedliwy. Menda. O, a nie, myślałem, że to dziadziuś. Zawiodłeś mnie. Dołączyć do żony. No, no jeszcze zobaczymy. Data się zgadza. Data się zgadza. W Antarktydzie jest San Barbaro? No jest. O, zdjęcie się nie zgadza. No to zobaczymy.
No już widzę, jak się czas nie przyłaskawie. Odciski palców też ci się zmieniły? Nie. Do widzenia. Won. Dokładnie. Jacy mili ci policjanci, tak swoją drogą, nie? O, jest inżynier. No to w sumie to już mu się nie chce sprawdzać. Bo jeżeli mu dałem tą wizytówkę, to jest pewnie poprawnie. No chyba, że się mylę i mnie zaraz ktoś ukaże. O, wiedziałem. Zła odpowiedź na pytanie o długość pobytu. No takie pierdoły, ale też się czepiałem o to. O. Tranzyt 2 dni. Dobrze. Numer się zgadza. Nazwisko się zgadza. Data tu się zgadza. Tu się zgadza. Lorndas się zgadza. A zdjęcie? Nie zgadza się. No to wchodzisz. Już ja spać jeszcze chcę. W sumie nie sprawdziłem pieczątki, ale widzę, że poprawna. Szczęście. W sumie nie patrzyłem, czy był ten agent Eziku. O, co jest? No nie, naprawdę. Co za małpa wredna. Tak przyjść i eksplodować się przy policjantach. No to trzeba mieć mózg. Lokal jest dostępny. A wezmę sobie. Albo i nie. Bo z tego co pamiętam, jak bierze się tak szybko, ma się tyle hajsu, to aresztują nas. Ale dam im jedzenie i ogrzewanie, już nie będę męczył. Mam tyle hajsu, że mogę sobie na to pozwolić. Teraz będzie chyba rozporządzenie, że trzeba przeszukiwać wszystkich kolechian. O, karta informacyjna. Chyba nie. Cudzoziemcy, kartę identyfikacyjną, zgody na wjazd. Boże, jeszcze więcej. Naprawdę. O. No dobra, jakoś to ogarnę. Jeszcze zostały nam 3 wizytówki.
Siema. A, to jest ta karta. A w sumie to jest... <clears throat> Nie jest tak trudno ogarnąć. Wzrost się zgadza. Data się zgadza. No, masz długie włosy? Co, jak to są długie włosy? Ale niech ci będzie! Ronan. Tu jest nazwisko? Nie ma. Okej. Co on mówił? Tranzyt kilka dni. No dwa to jest kilka według tej gry. O, data się zgadza, pieczątka się zgadza. Wchodzisz. Zazwyczaj jest tak, że pierwszego petenta dają nam takiego, żebyśmy się przyzwyczaili do nowych reguł. A później zaczynają już mieszać. Kurde. Papierów tak Okej, okno mi się samo zamknęło. Pieczątka taka jest. O, zezwolenie na pracę. No taka niby. Faliste, krótkie włosy. Okej. Waga się zgadza, wzrost też. To wyjazd. Nazwisko. Zgadza się, branża nie jest ważna, bo nie inżynier. A w sumie data się zgadza. <coughs> W Kolechii Zachodniej Grestini jest. Więc to też wjazd. Nazwisko. Zgadza się numer. Zgadza się. Praca, bo jest zezwolenie na pracę, chyba że to źle powiedziałem. Rok, dobrze. Data się zgadza. Pieczątka się zgadza. Wchodzisz. Ale w sumie dłużej teraz schodzi nad taką ilością papierów. Wolałem jak był tylko paszport. No, cześć. Dasz mi hajs? No to 5 powinienem dostać. No, dobrze. No zatrzymałbym więcej, gdybym tylko mógł. Następny. Dostaliśmy 5 dolców. Boże, produkcja. Nie mogłeś być inżynierem. Jeszcze się nie wyrobię. Okej, pieczątka się zgadza, to wyjazd. Waga się zgadza, wzrost. No, tak śmiesznie skacze, to nie wiem. O, zgadza się. Krótkie, proste włosy. U jednych takie włosy są krótkie, u innych długie. Ech, no nieważne. Rosołowicz. Rosłowicz, cokolwiek.
Numer. Zgadza się. Praca, ale ile? 6 miesięcy. No dobrze. No to wchodzisz. Chyba. Chcesz 5 dolców? Żartowałem. Następny. Ups. O tym zapomniałem. Nieważne. Nikt nic nie słychać. Nikt nic nie słyszał. Okej. Waga się zgadza, wzrost się zgadza. To wyjazd? Chyba że data była jeszcze zła. 11 grudzień. No jeszcze się zgadza. Tu się zgadza. Co on mówił? Odwiedziny kilka miesięcy. No dobrze. Data się zgadza. Numer się zgadza. Pieczątka się też zgadza. Więc wchodzisz. Jeszcze nie dostałem kary. Idzie dobrze. O, ej. Zgubiłem dowód. A, to jest... Dostaniemy proporczyk. Ale gościu, mnie to nie obchodzi. O, dowód osobisty. A, czyli nie muszę jeszcze przybijać pieczątki za powód odmowy? Nie bez jaj daj mi przejść, bo nie masz dowodu. A ja tu jestem sprawiedliwym pracownikiem. No mów o wszystkim trenerowi, jeszcze ci wyryjda. O, jest inżynier. Bardzo dobrze. Przyjeżdżam do pracy, nie zamierzam wyjechać. Czyli imigracja, ale do pracy. Będzie pracowała do końca życia. Hehe. Ciemne włosy. No, po co ja to klikam, przecież widać. 168 wzrostu. Wolę sprawdzić, bo tak śmiesznie skaczą. 6 grudzień. Ło, ale masz szczęście, kobieto. Frejsewa. Numer. Zgadza się. Kolechia Jurko City. Jest. No to wbijasz chyba. Nie, zaraz. Miała nie wyjeżdżać, a to 3 miesiące piszę.
No. Nie zamierzam wyjechać, ale zostanę 3 miesiące. Można, można. O. Zeppeli. Zeppelin do mnie przyszedł. Powoli czas się kończy. 182 cm wzrostu, zgadza się. <clears throat> Waga zgadza się, krótkie kręcone włosy też. Data. Czemu wy macie taką krótką? Nie możecie sobie załatwić dłuższej, żeby mieć pewność? Numer. Zgadza się. Pieczątka zgadza się. Przejazd. 2 tygodnie. Dobrze. Data się zgadza, data się zgadza. Singleton się zgadza, zdjęcie się zgadza, wchodzisz. <clears throat> Coś czuję, że to będzie ostatni petent w tym odcinku, bo dzisiaj będzie krótszy. Niestety. Co? Karty identyfikacyjne to same problemy. Nie dość, że ciężko dostać, to jeszcze jest ważna kilka dni. Wszystko, żeby utrudnić życie. Po co w ogóle otwiera się granice? Żebyś mogła przejść, głupia babo. Teraz już wiesz? O, koniec. No to tak jak mówiłem, ostatni petent tygodnia. Przeprowadzam się. No to imigracja, dobrze. Ale 7 listopad, no... Naprawdę. Wcześniej było mnie po drodze, a co mnie to obchodzi? Żegnam. No, lepiej było wydać pieniądze na łapówkę. Chętnie bym przyjął. O nie. Za niedługo gra się skończy. A nie, dobra, usunęli nam hajs, dobra. A nie, dobra, jest śledztwo i dlatego przejęli oszczędności, więc pewnie gra się za niedługo skończy. A jeżeli będzie takie zakończenie, to ja je wam pokażę. A później sam dotrę do tego etapu, w którym jesteśmy dzisiaj, czyli dzień 13 albo 14. Zobaczymy, czy na początku dnia mnie złapią, czy nie. Także kończę. Na razie, do następnego odcinka.